Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z Sikorką przy kawie. Dzisiaj chciała wam, chciałam Wam opowiedzieć e, o błędach e, z, przy pracy z dzieckiem z autyzmem, o błędach, jakie popełniamy my, rodzice. A tych błędów jest naprawdę dużo i e, troszeczkę zrobiłam takie rozeznanie wśród rodziców, tych, którzy chcieli się podzielić swoimi doświadczeniami. E, no i tych błędów jest naprawdę gigantyczna e, liczba i trzeba byłoby napisać e, porządną rozprawę. A wszystko przez to, e, że my dostajemy e, dzieci z autyzmem, tak jak wy dostajecie dzieci neurotypowe bez instrukcji obsługi. O ile jeszcze z dzieckiem z neurotypowym bez instrukcji da się pracować i rozwijać w miarę ich umiejętności, może nie do końca w stu procentach idealnie, ale da się wypracować wiele rzeczy. To z autyzmem dostajemy dziecko nieneurotypowe, zupełnie inaczej funkcjonujące, zupełnie inaczej odbierające świat. Nie dość, że bez instrukcji obsługi, to jeszcze z całą masą błędnych instrukcji obsługi. I na pierwszy plan lecą różnorodne rady uzdrawiania autyzmu. Owszem, niektóre rzeczy da się wyleczyć, ale tylko w przypadku, kiedy nie jest to autyzm, tylko objawy, które przypominają autyzm w niektórych chorobach. E, rodzice na uleczanie dzieci z autyzmem tracą rok, dwa, czasami całe życie. Bo ciągle pojawia się ktoś, kto wywołuje w nich poczucie winy, że niewystarczająco dużo zrobili dla swoich dzieci. No i mi też ciągle ktoś się pojawia taki. Ostatnio na YouTubie była taka, był taki świetny pan, który mnie pouczył, że można dziecko łatwo wyleczyć z autyzmu. Gdyby to było takie łatwo, łatwe, dawno wszystkie dzieci z autyzmu byłyby wyleczone. Naprawdę. E, Autyzm jest e, urodą genetyczną. Nikt nie leczy z zespołu Downa. Są terapie, są, e, jest praca nad dzieckiem, które mają poprawić funkcjonowanie i samodzielność, mają doprowadzić do tego, żeby dziecko było jak najbardziej samodzielne. No i tutaj w tej dziedzinie też rodzice popełniają bardzo dużo błędów. My popełniliśmy e, bardzo ważny błąd, e, ale to wynikało ze strachu. Ze strachu przed stygmatyzacją, e, z nadzieją, że e, może nasze dziecko będzie funkcjonowało lepiej, jeśli poślemy e, wśród normalne dzieci, do, do grupy przedszkolnej normalnych dzieci.
No i skończyło się tym, że przez kilka lat ja musiałam się kopać z przedszkolem o różne rzeczy. A to wycieczki, a to, żeby moje dziecko było normalnie traktowane, a to, że jak przyniesie cukierki na urodziny, to żeby tymi cukierkami mogła się podzielić, a nie zostały gdzieś tam zachomikowane, zachomikowane i tak dalej. E, tych spraw jest dużo, począwszy od tego, że e, na początku e, powiedziano nam, że dziecko nie może przebywać e, w placówce dłużej niż pięć godzin. To jest kłamstwo, absolutne, wielkie kłamstwo. Może przebywać. To rodzic decyduje, ile, na ile godzin chce posłać dziecko. I jeśli placówka nie jest, nie ma możliwości przyjęcia na dłużej niż pięć godzin, to musi wydać taką decyzję na piśmie, żeby rodzic mógł się odwołać do burmistrza. I wtedy burmistrz ma obowiązek wskazać taką placówkę, która wypełni e, ilość godzin, na które, na którą, do, na które chcemy posłać dziecko. I kiedy już wskaże placówkę i ta placówka jest oddalona więcej niż trzy kilometry od domu, to gmina ma obowiązek, obowiązek zawieźć to dziecko lub pokryć koszty dowozu e, do placówki. A oczywiście istnieje jakiś tam przelicznik, który nie pokrywa kosztów dowozu, e, zwłaszcza po inflacji, e, więc naprawdę warto skorzystać e, z tego dowozu gminnego, zwłaszcza że e, taki autobus często przyjeżdża pod dom, bo e, w przypadku dzieci e, niepełnosprawnych jest to zadanie utrudnione i e, nawet małe e, odległości mogą stanowić problem, więc taki autobus przyjeżdża pod dom i Wy macie od razu od określonej godziny więcej czasu dla siebie, na odpoczynek. No i tu też ciekawy temat, bo e, rozmawiając z wieloma rodzicami i e, patrząc na swoje własne doświadczenie, zobaczyłam, że my rodzice, przynajmniej e, ci, z którymi rozmawiałam, posyłamy dzieci e, do przedszkoli nie po to, żeby one się tam czegoś nauczyły, tylko żeby odpocząć. Szokujące, nie? Bo wy zwykle posyłacie dzieci, żeby się czegoś nauczyły. My uczymy dzieci w domu. Pracujemy z nimi intensywnie i wiemy, że niewiele nauczą się w tym przedszkolu, bo są nieneurotypowe, bo wielu specjalistów e, naprawdę bardzo wiele e, wie o autyzmie. No i tutaj jest właśnie Powrót do mojej decyzji o, o posłaniu dziecka do przedszkola integracyjnego. To był błąd. To był bardzo duży błąd, bo moje dziecko w dziesięcio, ponad dziesięcioosobowej grupie po prostu wyłączało się i siedziało z boku. Co prawda naśladowało te różnorodne zabawy, ale ja z perspektywy czasu wiem, że mogłam postąpić inaczej. Ale strach. Bałam się. Bałam się posłać do yy, przedszkola yy, specjalnego. Dzisiaj posłałabym do przedszkola specjalnego, bo wiem, że w grupie maksymalnie czteroosobowej, yy, gdzie na cztery osoby jest dwóch nauczycieli, a często są to grupy dwuosobowe, gdzie na dwoje, dwoje dzieci są dwie osoby, moje dziecko funkcjonowałoby całkowicie inaczej i osiągnęłoby inny poziom komunikacji. Bo nie mówię tu o mówieniu, o rozwijaniu mowy, bo to z tym też e, miałaby placówka duży problem, ale bardzo, bardzo prawdopodobne jest, że, wygląda, że jej komunikacja wyglądałaby zupełnie inaczej. Że zupełnie inaczej e, kom- sięgałaby e, po różnorodne piktogramy. Inna rzecz. E, dzieci z autyzmem bardzo często krzyczą. E, no i tutaj bardzo wielu specjalistów mówi, e to normalne. Nie. Nigdy krzyku dziecka nie uznajcie, że to jest normalne. E, bo my się w ten sposób obiliśmy o kilkunastu specjalistów, którzy powiedzieli, e to normalne, a przy którychś tam badaniach wyszło, że to padaczka. I dziecko krzyczy po ataku padaczki, bo jest przerażone. Więc e, absolutnie e, nie, e, nie patrzcie na to, że to jest e, symptom jakiejś e, niepełnosprawności, że to, to jest e, taka uroda dziecka. To nie jest taka uroda dziecka. Każdy krzyk e, jest spowodowany jakimś szokiem, jakimś bólem. E, każde uciekanie, obijanie się ma jakąś przyczynę. I to jest najważniejsze, żeby znaleźć tę przyczynę, bo jeśli już znajdziecie, to ułatwicie pracę sobie. Nie, na, nawet nie wyobrażacie sobie, jaki jest, jakim komfortem psychicznym dla rodzica jest praca z dzieckiem, które nie krzyczy. I jakim komfortem w pracy jest y, dla dziecka brak y, albo zmniejszenie ilości ataków, napadów a, y, padaczki. To jest tak niesamowicie duży komfort, bo po ataku padaczki często jest tak, że dziecko nie pamięta, e, z czym, o, o co w, przed atakiem, czego się przed atakiem uczyło e, i co, czego uczyło się po ataku. Potrafi tak przez dwie godziny się wyłączyć.
No niby można by stwierdzić, że no dwie godziny, no to można byłoby uznać, że to drzemka była. E, ale to nasze wyłączające się dziecko, my w takich, e, w, większość specjalistów w czasie terapii, bo te terapie są umawiane na określone godziny, nie są dostosowane nigdy e, dla dzieci, bo jest za mało specjalistów, za mało miejsc, trzeba czekać czasami po pół roku na specjalistę i jeśli już się wbijemy na określoną godzinę, to po prostu się człowiek korzysta z tego, no bo przecież nie wypada nie korzystać, nie? A po ataku to niewiele daje. Tak naprawdę można sobie to odpuścić, bo i tak nie ma efektów. Kolejna rzecz. W takiej dużej grupie rówieśniczej dzieciaki z autyzmem bardzo się stresują. Szczególnie trudny był u nas pierwszy rok, kiedy te dzieciaki wszystkie, trzyletnie, tęskniły za rodzicami i ciągle płakały. Ola była z tym tak zdenerwowana, że miała e, taki poziom autoagresji i agresji wobec innych, że to był bardzo trudny rok. E, na szczęście udało mi się wtedy wywalczyć to, żeby poszła od razu do grupy sześciolatków i zupełnie inaczej zaczęła funkcjonować. Naprawdę e, to, że dzieci były bardziej dojrzałe i bardziej e, potrafiły podejść do tego, że mm, mamy nie ma, taty nie ma, to wpłynęło na e, komfort jej pracy i na komfort jej, i na, na jej relacje w ogóle z dzieciakami. E, no jeśli posyłacie dziecko do przedszkola integracyjnego z nastawieniem, bo będzie miało kolegów i koleżanki, to muszę Was rozczarować. Dzieciaki dorastają, mają swoje własne grupy rówieśnicze i naprawdę mają w nosie to, co dzieje się z dziećmi niepełnosprawnymi. Rozczarowujące, ale prawdziwe. Więc e, lepiej po prostu posłać dziecko do przedszkola specjalnego, które świetnie przygotuje dziecko do szkoły specjalnej, która przygotuje świetnie do e, wejścia takiego naprawdę na podstawowym poziomie e, do życia. A jeśli nasze, z naszym dzieckiem stanie się cud i ono zacznie mówić, funkcjonować świetnie, to naprawdę nie ma problemu, żeby przenieść do normalnej szkoły. I przedłużanie przedszkola tylko dlatego, żeby nasze dziecko może poszło do integracyjnej szkoły, <sighs> też nie ma sensu.
Z własnego doświadczenia wiem, że nie ma sensu. Bo być może w tej szkole specjalnej zupełnie inaczej by funkcjonowało. No ale u nas zadziałał strach. Strach, jak Ola będzie reagowała na podróż autobusem z obcymi ludźmi. Strach przed tym, jak ona zniesie podróż półgodzinną do placówki. Strach przed tym, że ta placówka jest tak daleko, a, a, a my czasami musieliśmy biec, no, zaprowadzałam Olę na ósm, siódmą, ósmą, czasami nie przespała nocy, to zaprowadzałam ją na o dziesiątej i trzeba było biec na przykład godzinę później, bo pieluszka pełna. I tu właśnie kolejna, kolejny temat. Te dzieciaki bardzo długo korzystają z pieluszki. Da się w pewnym momencie nauczyć je, żeby nie korzystały i obecnie Ola nie korzysta w dzień z pieluchy, ale to też jest bardzo długi proces. I przy okazji, kiedy dziecko chodzi, wygląda normalnie, nie rzuca się w oczy, że jest jakoś super niepełnosprawne, powyginane albo coś i korzysta z pieluszki, to macie w stu procentach gwarantowany hejt. A to zwracanie w szatni, wyśmiewanie, a to dziecko nosi jeszcze pieluszkę, <laughs> nie ubiera się samodzielnie. <laughs> No, bo normalne matki to każą dzieciom się samodzielnie ubierać, nie? A u nas ubieranie się samodzielne e, to były lata ćwiczeń. Naprawdę lata ćwiczeń. I Ola zaczęła się ubierać samodzielnie, jak miała chyba z cztery lata, czy pięć. Ale w szatni, w przedszkolu to jeszcze bym nie potrafiła, bo było za dużo bodźców, za dużo dzieciaków, za dużo kolorów, za dużo zapachów. Więc skończyło się na tym, że ubierała mamusia, pomagała ubierać się, albo tatuś. <laughs> Jakie to śmieszne dziecko w przedszkolu ubiera mamusia. No. Więc to macie gwarantowane, jeśli e, poślecie do e, przedszkola integracyjnego. Ja kiedyś oglądałam taki program, w którym e, jakieś rozmowy w toku, czy coś w tym stylu, nie rozmowy w toku, jakiś reporter, czy coś takiego y, rozmawiający i rozwia- rozwiązujący problemy społeczne. I tam była matka z autyzmem, która miała e, syna, posyłała go do szkoły integracyjnej autyzmem, no i zespołem Aspergera. Posyłała go do szkoły i, e, i e, w szkole nie chcieli, żeby to dziecko chodziło e, z innymi uczniami, bo uważali, że jest nadpobudliwe i daje zły przykład innym dzieciom.
Boże, ile ja razy miałam powiedziane, że moje dziecko daje zły przykład innym dzieciom, bo na przykład zjeżdża po, po, po pochylni, tej, którą się wchodziło na zjeżdżalnię, e, i inne dzieci zjeżdżały i rozdzierały sobie spodenki. Sorry, nie mam problemu ze spodenkami. Moje dziecko może sobie na pupie rozedrzeć spodenki, nie mam z tym problemu. A jeśli inne dzieci mają z tym problem, no to niestety musicie je sobie pilnować i uczyć je, że nie można tam zjeżdżać. Olka zjedzie jeden, dwa, trzy razy i już jej się to znudzi, a wasze dzieciaki później cały dzień tam zjeżdżają. To już wasz problem. No ale do tego też trzeba dojrzeć, żeby y, stwierdzić, że określone rzeczy są y, nie naszym problemem. A ja się tym przejmowałam. I to też był wielki błąd, y, bo troszeczkę y, w niektórych rzeczach hamowałam Olę, a mogła sobie próbować bardziej. Mogła więcej eksperymentować. I to właśnie też jest często przyczyną hejtu. Ale najbardziej, najzabawniejszy hejt spotkał mnie po Dniu Dziecka. Placówka oświatowa zorganizowała bardzo fajny piknik dla rodzin. No i było świetnie, fajnie było, naprawdę było przyjemnie. Dzieci miały dużo różnych atrakcji, był nawet dmuchany zamek. I moje dziecko też poszło na ten dmuchany zamek. No i sobie skakało, skakało, jedna grupka wchodziła, druga wychodziła, ona sobie dalej tam skakała, bo ona miała, ma dobre mięśnie nóg i ona lubi sobie skakać po różnych takich rzeczach, które sprężynują. Więc u nas łóżka są i materace często wymieniane, bo po prostu było dużo skakania. Naskakała się, naskakała, ale weszła kolejna grupka młodszych dzieciaków i była tam dziewczynka neurotypowa, całkowicie sprawna, ale mająca słabą kondycję. I ona na tym zamku zaczęła się przewracać, a inne dzieciaki jak skakały, to to wszystko falowało i ona non-stop leżała. A pierwszą osobą, która była pod ręką, była Ola. I wbiła jej się tak od środka w te uda paluchami tak mocno, że popłynęła krew. Bo miała takie ostre paluszki, że jak jej się tam wbiła, to nawet przez getry poleciała krew. Olka oczywiście jako dziecko niemówiące, ja nie potrafiąca podejść szybko, żeby ją tam od, ucze, odczepić, bo to jednak był kawałek przez ten, w tym zamku. Dziecko zareagowało moje tym, że ugryzło drugie dziecko, żeby się uwolnić. To było instynktowne ugryzienie tego dziecka w rękę, tą rękę, w którą wbija do krwi w udo.
I zaczął się ryk. I ja miałam hejt, bo moje dziecko gryzie. Nie wychowałam dziecka, bo mam dziecko agresywne. To nie to dziecko, które wbiło się mojemu dziecku w uda, było agresywne, tylko moje dziecko, które się broniło przed tym dzieckiem, które mocno e, skrzywdziło. Jeśli nie wiecie, jak boli e, wbicie paznokci w uda, w wewnętrzną stronę, to spróbujcie sobie to zrobić do krwi. Miała ślady siniaków przez miesiąc. E, ranki też tak z dwa, trzy tygodnie się goiły, ale to ja byłam e, tą agresywną matką z tym agresywnym dzieckiem, które e, rodzic zaczepiał w szatni, w przedszkolu, żeby wytłumaczyć, że jak nie umiem wychować dziecka, to powinnam trzymać w domu. No i tego typu, typu przygody czekają Was w przedszkolach integracyjnych. Zawsze Wasze dziecki, dzieci będą agresywne, źle wychowane, e, zawsze będą tymi gorszymi, które noszą pieluchę, nie potrafią się ubrać, e, które, e, których matka ma jakieś nie wiadomo jakie wymagania, bo chce posłać na tyle samo godzin, co e, te pełnosprawne dzieci, która ma niesamowicie duże wymagania, bo chce, żeby nauczyciel wspomagający był, e, który się prawnie należy. E, I chce, żeby to dziecko chodziło na przykład na osiem godzin, bo tyle jej pasuje, a inni też posyłają przecież na osiem godzin, bo im tak pasuje. Która ch-, y, wywalcza y, terapię, która się prawnie należy. Ale trzeba wiedzieć, co się prawnie należy, żeby coś wywalczyć. Więc taki błąd popełniłam, bo e, moje dziecko w przedszkolu e, tym specjalnym miałoby bardziej indywidualną pracę. Taką pracę, jaką miało na, w, co, w ciągu dwóch godzin tygodniowo na terapii. A tam by miało przez osiem godzin. Bez mojej walki. Bez mojego szarpania, tłumaczenia się, dlaczego moje dziecko nadal się nie ubiera samodzielnie. Dlaczego moje dziecko chodzi w pieluszce. Bez y, objaśniania mi w szatni, że moje dziecko jest agresywne, bo popchnęło inne dziecko. I wtedy zaczynały się moje pytania. A co ty wcześniej zrobiłeś Oli? No popychałem ją. No to na przyszłość nie popychaj, to cię Ola też nie popchnie. Ale musiałam do tego dojrzeć, żeby też spytać się innych dzieciaków, co robiły wcześniej Oli. Zamiast tłumaczyć się, że o, bo Ola inaczej funkcjonuje i coś tam, coś tam. Nie. Nigdy nic nie dzieje się bez przyczyny.
E, jeśli chodzi o specjalistów, e, to popełniliśmy takie błędy, że inwestowaliśmy dużo w poszukiwanie e, źródeł autyzmu. A szukaliśmy, czy to nie jest jakieś metale ciężkie, a to e, komory hiperbaryczne zainwestowaliśmy, bo ponoć e, uleczają z autyzmu. Nawet na e, blogu jednej z firm, w których korzystaliśmy, e, ta firma kłamie, nadal kłamie, bo już jej zwracałam uwagę, że kłamie, że Ola zaczyna po komorach mówić. Absolutnie nie. Ona zaczynała mówić y, od szóstego miesiąca życia. I nadal zaczyna mówić. To się nie zmieniło. Bo nie było tak, że to było dziecko milczące. I nie jest dziecko milczące, to jest dziecko śpiewające. Y, I y, jeśli chcę stymulować jej mowę, to właśnie przez y, zachęcanie do śpiewania. Kolejna rzecz to też inwestowanie w różnorodne badania. No ale to jest właśnie pokos tego, że po, pojawiają się szarlatani, którzy uważają, że autyzm można uleczyć. No ale tak, faktycznie niektóre przypadki mogą być spowodowane. Niektóre choroby wywołują takie objawy jak w przypadku autyzmu i faktycznie można je uleczyć, ale nie w przypadku poszukiwaniu jakichś metali ciężkich po szczepionkach. Absolutnie. Nie w przypadku jakichś tam metali ciężkich poszukiwanych we włosach. Absolutnie. To jest czarna magia i e, dobry specjalista Wam powie, że to jest śmiechu warte. Nie w przypadku, kiedy e, poszukujemy, że pasożyty mogły Wam e, w krwi wywołać e, autyzm. Absolutnie. To nie ta droga. E, specjalista, dobry specjalista w szpitalu powie Wam, że każdy ma pasożyty i nie da się całkowicie oczyścić z pasożytów. E, bardziej bym poszła w kierunku e, badania jelit, e, zainteresowania się tym, w jaki sposób jelita wpływają na pracę mózgu. No i tu właśnie jest, pilnujemy cały czas od, tak naprawdę to było nasze pilnowanie intuicyjnie. Czy dziecko wypróżnia się przynajmniej raz dziennie? I od tego naprawdę bardzo zależy, bardzo ma, to ma bardzo duży wpływ na funkcjonowanie. My wspomagaliśmy taki problem, te, to, to rozwiązywaliśmy ten problem przez podawanie dziecku różnorodnych soczków z winogronem.
E, później doszły do tego e, suplementy, ale suplementy, które mają pobudzić jelita do pracy, a nie e, sprawić, że e, nagle mm, dziecko ma rozwolnienie po różnorodnych ziółkach. Tą drogą absolutnie nie wolno iść, bo wtedy jelita przestają pracować. No i jeszcze jedna rzecz, e, odpowiednie ilości probiotyków, symbiotyków i tak dalej. Ale to będzie temat, to temat na inne opowiadanie, bo już Wam długo opowiadam o tym autyzmie i naszych błędach. Dziękuję bardzo za spotkanie i do zobaczenia. I mam nadzieję, że podzielicie się w komentarzach e, tym, e, albo na mailu, tym, jakie Wy popełniliście błędy, żeby wasz, żeby dzieci, rodzice, inni rodzice mogli ich uniknąć. Zachęcam do kontaktu i do zobaczenia.